Siema, siema widzowie, na start powiem, pamiętajcie, to jest tylko gierka komputerowa, to nie? A my sobie tworzymy alternatywne historie. A dzisiaj zagramy sobie Ukrainą, moi drodzy. W ogóle z Ukrainy coś można stworzyć? Nie. Eee, I postaramy się dojechać Rosję. No ale żeby coś tu zrobić, najpierw trzeba się nieźle porozwijać, więc wywalamy sobie na razie wojsko. Utrzymanie armii lecimy na maksa, no bo też wiadomo, w takiej postaci to raczej Rosji nie pojedziemy, potrzebujemy tutaj badania, że też wszystko ładnie się tutaj rozwijało. Dajmy sobie tutaj przychody, towary, inwestycje, no i tutaj delikatnie damy sobie badania. pięć sześćset na start zarabiamy, co jest fajnym wynikiem. No i na start, moi drodzy, musimy się wzmocnić, czyli na przykład sobie zająć taką tutaj Mołdawię, Rumunię, może Węgry i Słowację. I szybko sobie tutaj zbieramy sto tysięcy złota. Szybko sobie tutaj rekrutujemy jednostki. I w sumie jeszcze bym zrobił coś takiego, że na start to faktycznie sobie polepszał relacje z Rosją i z Białorusią może też oraz z... A Polska, Polska zawieszona relacje. Okej, to nie jest dobrze. No i, i siema, siema Mołdawia. Czy chcesz dołączyć do Wielkiej Ukrainy? Robimy tutaj wjazd na chatę. Pyk, pyk. Dobra, ciekawe, czy coś tu ruszy. Dobra, jakieś malutkie jednostki ze stolicy ruszyły, ale tutaj zajmujemy sobie. No i proszę bardzo, moi drodzy, szybki temat. Mołdawia upada. Co prawda tro-, trochę jednostek mamy, dwadzieścia koła. Jakbym to wysłał na stolicę i jeszcze w Kijowie zrobilibyśmy sobie obóz zaopatrzeniowy, żeby te jednostki mniej tam kosztowały. No i już coś tam zarabiamy z powrotem. Nawet tutaj tereny asymilujemy. W ogóle tutaj mamy tą flagę Naddniestrza chyba. Jeszcze mam tutaj ochotę na Rumunię. Znowu mamy pieniądze, więc no sobie rozstawimy tutaj jednostki wzdłuż frontu z Rumunią. Trzeba pozajmować. No musimy trochę się tak też rozwinąć, no bo walki z Rosją nie będą proste. Rosja to nie jest kraj, z którym tam, że tak powiem, będzie łatwy temat, więc postaramy się tutaj wbić. Mamy po siedem tysięcy na kratkę, gdzie niegdzie nawet trochę więcej. Tutaj trochę lipa. Dobra, zróbmy coś takiego. Zobaczmy, czy się uda. Dobra, to jakieś osiemset, okej, sześćset, sześćset, osiemset, puściutko. Dobra, matematyka, let's go. Tu sobie proszę trochę poschodzić na południe. Tutaj na razie sobie tam stoimy w obronie. O, osiem koła tutaj wyrzucili, całkiem sporo. Wypluli z siebie jednostki. A my już tu idziemy w stronę stolicy. No dobra, dobra, aha, tam ich wbijają. Tu możemy ich odciąć. Te jednostki niech podejdą tutaj. Tutaj spróbujemy zaatakować i udało się. Tutaj stolica pada. I to ostatnia prowincja, moi drodzy, Rumunia również została pokonana. Kwestia, czy będziemy mogli wziąć całą Rumunię? Rumunia nie jest duża. No i z tego co widzę, to tak. No i bardzo dobrze. Ukraina rośnie. Już ósme miejsce, skaczemy szybko w rankingu do góry. dziewiętnaście koła armii nam zostało, więc z powrotem na stolicę. No i te trzeba teraz poasymilować te tereny. No, nawet nieźle to wygląda na start. <laughs> Polska się bije z Finlandią i z Irakiem. Włochy i Francja. Zaczynają się zdymy w Europie. Zjadłem sobie też takie Węgry na przykład. A później jeszcze Słowację. No to też są takie fajne prowincje do zajęcia. Jeszcze by to jakoś w miarę wyglądało. W ogóle już wchodzimy na piąte miejsce, strasznie szybko. Rosja jest na którym? Na trzecim, okej, okej. Okay. Że tak powiem, potencjał ludzki mogą mieć większy. Więc tutaj szybki wjazd. Węgry, Węgry, Wągry, Hongry, głodny. Pyk, pyk, pyk. Budapeszt, tu, tu, tu. O, trochę tam wywalili z tego Budapesztu. Kolejne tutaj, moi drodzy, państewko do nas idzie. Poklikane, cyk, myk, pyk. Teraz tak, tutaj byśmy sobie podzielili armię.
No i wjechali sobie jeszcze we Słowację. No oni to w ogóle szans nie mają. Cyk, cyk. Jeszcze tutaj. Dziękuję, dobranoc. No i myślę, moi drodzy, że po zgromadzeniu tylu prowincji możemy zacząć te prowincje nieźle tutaj rozwijać. Pójść właśnie sobie w ekonomię. W ogóle drugie miejsce już na świecie. Co jest? Dlaczego? Ekonomicznie jest? Tak pojechaliśmy do góry? sto dwadzieścia cztery. Ty, jesteśmy największą gospodarką na świecie. O co chodzi? Dlaczego tak? Co się stanęło? Słowaki sobie trochę tutaj poprzestawiamy. Niech się rozwija ta Ukraina. Nawet jeszcze bardziej. Badania, let's go. Zaraz będzie pięknie, miło i sympatycznie. O, a tutaj widzę, że Rosja kontra Białoruś. No to kurde, front będziemy mieli większy, jak zaraz Rosja zje Białoruś. O, Niemcy są bite przez Francję. W ogóle tutaj Włochy, Hiszpania, o lol, co się stanęło? Niemcy w ogóle na Litwie. No i Białorusi, moi drodzy, właśnie nie ma. Nawet populacyjnie tutaj widzę, że już mamy nawet ten. Blisko Rosji już jesteśmy. Dobra, myślę, że już nam wystarczy tego rozwoju, no bo tutaj populacyjnie okej, oni mają sto trzy, my siedemdziesiąt siedem, ale tutaj gospodarczo, no to ich prześcigamy prawie trzykrotnie. Więc te nasze suwaki już tutaj wrócą do normalnego poziomu. dziewiętnaście koła zarabiamy. No i tutaj trzeba będzie na pewno zrobić front, tak po dziesięć koła na kratkę, jak nie lepiej. Więc zaczynamy, moi drodzy, masową rekrutację. Że te jednostki już tutaj budowały obronę na froncie, no bo gdzieś tam będziemy dążyć do tego, żeby Rusek się trochę na nas najpierw wypalił, a dopiero wtedy ruszymy z ofensywą, jak już będę widział, że ma mało wojska. O, moi drodzy, Rosja sama nas zaatakowała. No way! Dochodzi do ofensywy. Ale dobra, na razie tutaj raczej podbijają ładnie. Kurde, tutaj front nie był zabezpieczony. Dobra, to trzeba ich stąd wypchnąć. Trochę się nie spodziewałem. Ale dobra, dobra, niech sobie atakują. Trzeba tutaj przypilnować, żeby front tam się nie załamał. Dobra, na razie niech atakują sobie. Będą się tam wypalać z ekonomii, ze wszystkiego. Pomalutku. Nam się nigdzie nie śpieszy. No ale atakują po dwa tysiące siedemset, tutaj to cztery tysiące osiemset, tylko tak, oni stracili cztery tysiące osiemset, a ja trzy i pół. Więc to jest różnica. Już zobaczymy, jak długo wytrzymamy, ale to już takie malutkie jednostki atakują. tysiąc sześćset, tysiąc siedemset, okej, okej. To znowu cztery i pół, kurde. Rosja, ty się uspokój trochę. No wszędzie atakują, ale najbardziej tutaj jadą. Tutaj, tutaj widzę. Może na razie, dobra, badania mamy wyłączone, okej. Zobaczymy, jak jeszcze długo będzie nas atakował. No już widzę, że tak po czterysta atakuje. Może mu się hajs skończyć, no. Jak tak ciągle tutaj naparza w nas. No już mniejsze te jednostki, mniejsze. pięćset, pięćset, okej, pięćset. My sobie trochę odkładamy pieniędzy, żeby w razie czego tutaj właśnie w najpotrzebniejszych momentach sobie zrekrutować. W najważniejszych miejscach, które są blisko załamania. Jest okej. Dobra, spróbujemy może trochę pójść tutaj, żeby tutaj sobie stworzyć taki front. Więc może tutaj postaramy się pójść troszeczkę do przodu. On cyk, cyk, cyk. On jeszcze będzie tracił tutaj. Poza tym pamiętajmy, że to on mnie zaatakował. W sumie tak lorowo. Więc jakby nie będzie mu szło, to może będzie bardziej taki skłonny do pokoju. Dobra, tutaj sobie ruszmy na jeszcze. Tutaj trzeba by co nieco dorekrutować. Dobra, na razie jest spoczko. Zajmujemy tereny Białorusi. Tutaj się przebijają, okej. No ale ładne odbicie, ładne odbicie. To wygląda bardziej, jakby już nie mieli ten. O kurde, Chorwacja mi wypowiedziała wojnę.
Ogarnij się, Chorwacja, nie mam czasu na ciebie. Tylko trzeba pamiętać, że to są już tereny, na których nie mogę nic rekrutować, więc trzeba uważać. Na razie bym zostawił coś takiego tutaj. Może byśmy spróbowali tutaj pójść. Tutaj byśmy mogli sobie front w ogóle zmniejszyć. No coś takiego nawet pójść. Przybili, okej. Dobra, Chorwacja sobie na szczęście dała spokój z nami. Tu byśmy spróbowali wejść do przodu tutaj, tutaj, o, żeby zmniejszyć sobie front, żeby te jednostki były bardziej skupione. Kurde, no to też jest kwestia taka, że nie byłem tak w stu procentach przygotowany do tej wojny, bo jeszcze chciałem trochę porekrutować tego wojska, no ale i tak nie jest źle. Widzę, że tutaj Rusek już słabo z armią stoi. No i okej, moi drodzy, wygląda na to, że udało nam się pokonać Rosję. Tak naprawdę, bo on tutaj już ma bardzo mało jednostek i my sobie postaramy się z nimi pogadać, że dawaj Białoruś. No i moi drodzy, tak wygląda nowa Ukraina. <laughs> Troszkę terenów im zabraliśmy, zabraliśmy całą Białoruś, jeszcze tutaj trochę się wbiliśmy, więc jest całkiem nieźle. Coraz bliżej mamy granicę do Kazachstanu. Tutaj niech sobie wszyscy wrócą na stolicę, do Kijowa. czterdzieści koła armii nam zostało. Trochę straciliśmy tej armii. No tyle to mieliśmy na czterech klatkach na początku wojny. Możemy wrócić do badań technologii i tych klimatów. Ja bym też zmniejszył podatki, żeby szczęście w prowincji nam urosło. Co tu się dzieje? O, Niemcy się odbudowały, Francja <laughs> rozjeżdżają. O, Algeria w ogóle tu wleciała. O, Stany zjadły Meksyk. Rosja w ogóle na czwarte miejsce spadła, czyli troszeczkę spadła. Niezbyt dużo. O, ale tutaj widzę, że Irlandia i Czechy dojeżdżają Niemca. Chociaż nie, Niemiec daje radę, Niemiec daje radę. Polska sobie tak siedzi grzeczniutko. Oni mają wojnę z Se- Senegalem, czemu nie? Pewnie jakiś tam mecz o piłkę nożną. I co, byśmy jeszcze raz jechali w tego Ruska, moi drodzy, tak sądzę. Trzeba tylko znowu zrekrutować armię, ale już tutaj widzę, że mnie inflacja zaczyna dojeżdżać. Trzeba zdobyć Moskwę, żeby Moskwa była ukraińska. Pierwsze są Stany. No ale tutaj Stany, no oni ten, tak się wymieniamy, oni są lepsi w populacji, ale są w lepszej ekonomii. Niemcy trzecie, no ale Niemcy silne, silne, duże. Dobra, armię mamy, moi drodzy, bardzo ładnie już rozstawioną na całym froncie. Teraz jeszcze sobie poczekamy, żeby trochę pieniędzy nam wpadło do budżetu, żebyśmy mieli w razie czego tutaj możliwość rekrutacji. No i tak myślę, że sto koła to będzie spoko opcja. Znowu wypowiadamy wojnę, <laughs> z Libią się Rosja bije. I teraz poczekamy, aż znowu tutaj Rosja nas zaatakuje. Libia, Libia, Libia. No nie wiadomo, czy tam w ogóle ta Rosja dopłynie. Na razie tutaj sobie stoimy. O, już zaczynają jakieś ataki pierwsze. No ale to widzę, że tak słabiutko, słabiutko. Szwecja wjeżdża w Łotwę w międzyczasie. Polska nic nie robi, siedzi sobie. O, elegancko. Oni tracą cztery tysiące ponad, ja tam trzy. Kwestia, czy Rosja się tutaj, moi drodzy... O, tysiąc trzysta. O, sześć trzysta. No dobra, to był duży stack. Tutaj też trzy tysiące. Znowu się po prostu tak chyba powypalają chłopacy na tym froncie. Ja sobie po prostu będę to obserwował w momencie, w którym gdzieś tu będę widział, że jest... O, tutaj jest właśnie dwa tysiące jednostek tylko. Tutaj też jest tylko cztery. Trzeba co nieco tam dorekrutować. Tutaj widzę, że słabo z tą rekrutacją. To są świeżo zasymilowane tereny i one nie są jakieś tam bogate w liczbę ludności, więc tutaj w okolicy w razie czego będziemy rekrutować i dosyłać. O, Polska atakuje Niemca? Co tu się dzieje? A nie, czekaj, Rosję! A, bo oni Kaliningrad zajęli. <laughs> No to nieźle, jeszcze Polacy tutaj będą wbijać, widzowie. A jeszcze coś się dzieje, co to jest? Jeszcze Estonia atakuje. No dobra, to lecimy z nimi.
Jeszcze Estonia zabierze nam Moskwę i co wtedy? To jakaś koalicja powstała normalnie przeciw Rosji. Więc lecimy z frontem do przodu. Let's go. Tutaj, nie no, małe jednostki. No się taki czasami spoko. Powyczekać, aż on straci jednostki i później nie, budżet mu nie pozwala na szybką rekrutację. Składamy wtedy typa na luzie. Na luzie, moi drodzy. Pyk, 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 pyk. O, Estonia już tutaj nam zaczyna też bijać na tereny. Musimy trochę tak inaczej zacząć skręcać. My już jesteśmy tutaj kawałek dosłownie od Moskwy. Tutaj zaraz ich przetniemy. No i elegancko, chociaż Rosja tam się odbija w tej Estonii, trzeba uważać, żeby mi się zaraz tutaj nie wlali na plecy. I moi drodzy, armia ukraińska weszła sobie do Moskwy za darmo. Moskwa praktycznie nie była chroniona. Estonia w międzyczasie upada, ale to aż dziwne. Jak my tak jedziemy Ruska, traci ciągle tereny, a to Estonia pada. Może się jeszcze chłopacy odbiją. No, na to już mamy Sankt Petersburg, Piotrogród. Tutaj też się wbijamy już na Kaukaz, więc rozlewanko, cyk, myk, pyk i tutaj do końca. Dobra, i oni jeszcze tutaj coś próbują, ale myślę, że tutaj możemy ponownie zakończyć sobie temat rosyjski, moi drodzy, no bo i tutaj ładnie pocisnęliśmy. Znowu tutaj będziemy mogli sporo terenów zabrać, pięćdziesiąt dziewięć procent w ogóle. Mamy dwieście cztery punkty, więc tak, na pewno byśmy chcieli zabrać te tereny. Postaramy się zakosić tą Moskwę dla beki. Sankt Petersburg też. No i moi drodzy, coś takiego by było, coś takiego by było. Wyślemy sobie żądania. Cyk, Rosja się zgadza. Ukraina, moi drodzy, potężna. O, Polacy jeszcze się tu wbijają. Ja jestem ciekawy, czy Polska tutaj coś działa. Czy Polska będzie w stanie, moi drodzy, pokonać Ruska? Mapa ucieka, to najgorsze. Moskwę mamy, to jest najciekawszy motyw. Rusek, które ma teraz miejsce? dziewiętnaste aż, kurde, to Polska jest silniejsza, co nie? Ósme ma Polska. Oni przez ten cały czas nie prowadzili z nikim wojny. No może tam jakieś pojedyncze, ale to głównie tutaj ekonomicznie się rozwijali. Co, Polska się tu wlewa? Nie bardzo, przejęli tylko port. Ciekawe, czy Estonia tutaj wywalczy swoje coś. My musimy trochę po, potapować, potapować. Tapujemy, tapujemy, asymilujemy. Niemcy w ogóle nas prześcignęli. No ale Niemcy, no dobra, mają spoko tereny. No jeszcze Irlandię tutaj przejęli z tego co widzę, dlatego takie silne. O, Kazachstan nas zaatakował, no way. O, jeszcze Szwecja! Kurde, te prowincje dopiero się asymilują. No coś ten Kazachstan strasznie mało armii ma. Dobra, to już odbijamy tereny od Kazachstanu. Tutaj na północy też już armia coraz bliżej. I będziemy już odbijać tereny. Elegancko. Dobra, obronimy się na luzie, to wiadomo. O kurde, ale tutaj Szwecja trochę szaleje. Przed chwilą podbijaliśmy, a teraz musimy obronić Moskwę. O, tutaj jeszcze widzę, że Estonia atakuje. Ty, Estonia, zostaw moje tereny, co ty robisz? Czy ja chcę jakoś specjalnie się wbijać w ten Kazachstan? Chyba nie. Coś tam mi zakosimy i tyle. Bardziej bym chciał Szwecję wywalić. O, to już w ogóle porobili jednostki. Kurde. Kazachstan, ogarnij się. Dobra, to już zaraz zdobędziemy sobie Łotwę. I teraz tak, nie co z tymi terenami, bo tutaj teraz jeszcze Rosja wbiła. O, dobra, wróciły do mnie te tereny. Ze Szwecją możemy pogadać. Polska znowu się desantuje na Rosję. I tutaj też bierzemy tylko te trzy prowincje od Kazachstanu. I Ukraina ma, moi drodzy, aktualnie dostęp do Bałtyku. Rosja chce od nas przejście. Nie damy, bo po co? A Polska ciągle okupuje tutaj ten Kaliningrad. Nie, moi drodzy, udało się. Stworzyliśmy wielką i potężną Ukrainę, która jeszcze wygrała z Rosją dwa razy. Która, moi drodzy, jest aktualnie pierwszą potęgą na świecie. Prześcignęliśmy Stany Zjednoczone. No, dwa razy większa gospodarka niż w Stanach, co nie? No to robi wrażenie. Estonia żyje, Polska dalej o ten Kaliningrad walczy. Algeria w ogóle się wbija w Europę. Chiny, Chiny jakieś takie rozjechane, jacyś rebelianci. Z Mongolią się męczą chłopaki. A Rosja to, to ma wojnę?
A nie, jest Estonia, myślałem, że tu... Co tu robi Mongolia? Jakieś dziwne tereny, a to z Chin. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał z wielkiej, potężnej <laughs> Ukrainy. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Na razie trzymajcie się, hej.